W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Święty Franciszek ustanowił ten rok rokiem świętego Józefa, opiekuna Pana Jezusa i Matki Bożej. Pomódlmy się wspólnie do świętego Józefa. Kirie eleison, chryste eleison, Kirje eleison, chryste usłysz nas, chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, wzmiń uśmiech. Dzielu świata Boże, miłuje się nad nami. Duchu Święty Boże, mił się nad nami. Święta Tójco jedyny Boże. Miłuje się nad nami. Święta Maryjo, mówił się, się nad nami. Święty Józef. 三纳米。Tsunami. Mój się za nami. Po strachu duchów piekielnych. Mój się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego. Mój się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego. I zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się, Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrały świętego Józefa na oblubieńca najświętszej rodzicielki Twojego syna. Spraw, abyśmy oddając mu na Ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. święty Józefie, módl się Amen. za nami.